Wszystkich tutaj zebranych w tym wyjątkowym dniu mężczyzn 30 września. W szczególności pragnę powitać wszystkich naszych mężczyzn z liceum Traugutta. Brawa się należą, tak. Cóż, no jak wiadomo, jak widać po naszych wspaniałych mężczyznach, wszyscy ubrani w białe koszule, oznacza to, że jest ich wspaniałe święto. I z tej okazji ostatnie 2 tygodnie, nie wiem, czy widzieli panowie, jak dziewczyny czaiły się z małymi karteczkami, bądź może nie, ale były przeprowadzane ankiety na wasz temat, panowie drodzy. Ogłosimy dzisiaj wyniki ankiet na temat najprzystojniejszy profesor, najpiękniejszy uśmiech, kategoria gentleman, kategoria zawsze modny, kategoria najlepszy sportowiec i oczywiście najlepszy, najlepszy z Trauguciaków, czyli najprzystojniejszy Trauguciak 2009 roku.
A, przepraszam, gdzie kategoria najseksowniejszy głos?
To jest chyba póki jasne. Dobrze, dobrze, więc chyba czas zacząć. Zaczniemy w takim razie od pana o najpiękniejszym uśmiechu w Traugutcie. Może zacznijmy od piątego miejsca.
Gdyby nie nosił aparatu, to by wygrał.
Piąte miejsce zajął Filip Borecki. Wszystkich zapraszamy na środek.
Wszystkich wyczytanych panów prosimy oczywiście na środek, ponieważ potem będzie zrobione zdjęcie. Miejsce trzecie ex aequo zajęli Adrian Kluczny oraz Kuba Nicpoń. Muszę wam tu pokazać swój wspaniały atut, panie Adrianie. Miejsce drugie zajął Łukasz Karliński. Brawa oczywiście. I teraz oczywiście chwila napięcia. Zwycięzcą w kategorii Najpiękniejszy uśmiech 2009 roku jest Arek Bociąga! Jest z nami Arek?
I brawa dla Arka. Jako zwycięzcy.
Kobiety bierają faceta.
I prosimy teraz panów z najpiękniejszymi uśmiechami w Traugutcie do zdjęcia. Czas nas goni, dlatego przejdziemy do następnej kategorii, kategorii dżentelmen. Miejsce czwarte zajął Przemysław Polak.
Miejsce trzecie zajął Paweł Chmielewski.
Zaszczytne drugie miejsce objął Remek Kosiorek. A facetem, który zawsze przepuszcza was w drzwiach i chciałyście go za to nagrodzić, jest nim Tomek Podlewski. Ważny komunikat do dziewczyn, które startują w zawodach. Proszone są, żeby przeszły już przed szkołę. W tej chwili mają wyjść przed szkołę. Dobrze. Cóż, czas przejść do kategorii zawsze modny. O, przepraszam, pospieszyłam się.
I dla wszystkich.
Brawa.
Jeszcze raz brawa dla naszych dżentelmenów. Kategoria zawsze modny.
Piąte miejsce zajął Patryk Leciak.
Miejsce trzecie ex aequo zajęli Karol Kucharski i Mateusz Segieta.
Miejsce drugie zajął Kacper Kukuła.
Na pierwszym zaszczytnym miejscu uplasował się Radek Zbyszewski. Powtarzam, jest to kategoria zawsze modny. Jeszcze raz brawa. Czy są może nagrodzeni w kategorii zawsze modny? Patryk Leciak, Kacper Kucharski, Karol Kucharski, przepraszam, Mateusz Segieta, bo Kacpra nie ma.
Gromkie brawa dla nich wszystkich.
To idziemy dalej, proszę Państwa. Pewnie zwracacie oczywiście uwagę na torsy waszych mężczyzn, także oczywiście jest tu kategoria najlepszy sportowiec. Są tu tylko trzy miejsca, ale na trzecim miejscu trzy osoby ex aequo. Dobrze, więc trzecie miejsce Patryk Leciak, François Guidon i Mateusz Krawczyk. Poprosimy panów na środek.
Drugie miejsce zajął Piotrek Malasiński.
Natomiast absolutnym zwycięzcą z przewagą głosów znaczną w tym roku został Kuba Kamyk!
I do zdjęcia.